Co to jest?
Nie oświetlony nic.
Patrz pani.
Ja... Dzwoń na policję.
Weź telefon. Zamieniamy ich, kurwa. Policja daleko nie jest.
Na jaki numer?
dziewięć dziewięć siedem.
Numer siedem, jak mogę pomóc?
Halo, witam, miałem taki, taki problem. Jadę drogą dęblińską, nie, to jest ulica Dolna Wilda, miejscowość Poznań.
Jaka miejscowość? Dolna Wilda ile?
To jest dokładnie tak, Dolna Wilda za Chłapowskiego przed mostem e, Hetmańska, przed rondem. Jedzie, przed, jedzie przede mną drogą, e, jedzie przede mną drogą walec drogowy z młodzieżą, w ogóle nie oświetlonej środkiem ulicy.
Nie mają światła, nie mają nic i jadą środkiem ulicy.
No, właśnie skręca sobie gdzieś na chodnik.
O, skręcają teraz w stronę Biedronki.
No, jadą po chodniku.
I jadą po chodniku.
Ilu tam jest pasażerów?
No właśnie dwóch.
Dwóch. Oni teraz skręcili e, w ulicę Traugutta. A, uciekają.
No. Właśnie uciekają w stronę Biedronki. Zostawili walec. O, bo jedzie właśnie patrol.
Z- Zostawili walec i uciekają do Biedronki.
Pod Biedronką, tak?
Tak.
No, przyjechał jakiś samochód.
Jakiś patrol, patrol jedzie i właśnie oni uciekają w stronę Biedronki.
Ale patrol jedzie za nimi?
No nie, on stał naprzeciwko walca, a oni uciekają do Biedronki.
No właśnie. No właśnie. No właśnie. Oni uciekli z...
Jak się pan nazywa jako osoba zgłaszająca?
Ale...
Ale my mamy nagrane wszystko na kamerce.
Mamy, mamy na kamerze nagrane. Oni uciekli w stronę Biedronki. Właśnie tej patrol podjeżdża. Dobra, policja...
Podjeżdżają do nich czy nie?
Policja jest, policja jest koło nas.
Oni uciekli tam w tą stronę.
Uciekli w prawo w, stro w stronę paczkomatów.
Proszę pana, czy policja interweniuje w